Witajcie ludzie!
Hej!
Witam was ponownie w grze World of Tanks. Jak widać wrócimy ze Szkocji.
No. Elo.
I tak, to jest gra pierwszy raz odpalona z nowym odbytem w naszym czołgu IS-ie trzecim i oczywiście pierwsze nagranie z wersji 8.8.
Tak, wróciłeś ze Szkocji. Pokaż tę misję.
Misje są następujące, a mianowicie to nie są misje, tylko chyba achievementy, za które się zbiera, że trzeba coś ukończyć w jednym dniu albo w iluś tam i się za to dostaje ten.
Poka to.
To takie misje na...
Weź wszystko odznacz. Takie świerdo pierdo gówno takie. Co ty?
Aha, mouse. Dobra, nie mam i nie będę miał. Ale że chyba będę miał za 5 lat. To możecie się doczekać. Dobra, dobra, dupa, sracz, mnie to nie interesuje. Bo i tak tego nic nie mam. Aha, dobra. Tak, ale my tu od tego nie jesteśmy, tylko jesteśmy od grania.
Graj!
I będziemy popierdzielać IS-em trzecim po polach...
Isa trzeciego.
Jakiej mapy? Nie, mapy. Mapa będzie następująca.
A. Czarny ekran. O nie.
Enisk. Na polski.
Ensk.
Ale na polski Enisk. Bo to wiesz, dzieje się w Europie to.
O!
Czekajcie, czasu dodać tyle. Aha, będzie troszkę po. No tak, z tego co widzimy, artylerię 100, jakieś... Czekaj, to są... 10. tiery? Nie.
Przed T95 się chowaj.
9.
I wszystkie te...
10, kur.
Przed dziesiątymi zawsze się chowaj. No chyba, że GWE 100, to możesz to rozpieprzyć.
No wiem. Zanim załaduję, to... Ale za to chyba za jednym hitem...
O!
Zapomniałem, że ruskie komendy są... Wróć! Ja jadę tędy.
I klaty są.
Zapomniałem. No, lagi są.
I taki...
Ping 200.
I kiczowy celownik.
No niestety ludzie, mamy do dupy celownik, nic nie poradzę, bo jeszcze nie zdążyliśmy go sobie zamówić u szlachty. Ale gra jest. Gra jest, to się liczy. Zaraz wyjedzie jakiś konfident, albo mnie rozwali, bo mnie już zauważył. Tylko nie wiem, czy pod dobrym kątem jesteśmy ustawieni.
Patrzyłeś czas?
Patrzyłem czas. Przecież, czekaj, czekaj, czekaj.
Na co?
Przeciwpancerne, tak?
Tak.
Nie burzące. Aha,
Musisz wiedzieć, gdzie celować, bo inaczej dupa.
jakiś tam jest. Fajno.
O, tu zaraz Menel wyjedzie.
No widzę, już jedzie. Zaraz się pojawi, zaraz się pojawi. No i już, już wyjedź. O, dostał od kogo? Ciekawe.
Tam za tobą są twoje.
A no, pod kątem mogą być ustawieni, tak. Pewnie go trafili. Ja wolę nie wyjeżdżać, bo jeszcze mnie trafią, a...
Z tą nową lufką chciałbym pokazać, jak ona ładnie penetruje od...
No jak na razie to stoisz i się gapisz.
Ta. No bo to nie chodzi, żeby jechać na hama. Ale z tego co widzę, wspomogę gościów z tego, z ISem 7.
O!
Może go rozwalę. Będę miał szczęście. Tak, nie rozwalę, tylko uszkodzę. Tam są? Nie, dobra. E75, wycofaj się, bo cię rozpierdzielę. O, mój subwoofer za ten, żeż całe biurko.
Zabrzęczał.
Żeż całe biurko się zatrzęsło.
Kurde! Używaj celownika, wiesz ile te pociski kosztują?
2 złote.
Chciałbyś.
<laughs> Czekaj, bo ja tu nie chcę ryzykować. Ale głoś.
Dobra. Gówno, jedź.
Niszczyciel 10.
Wiej!
Nie, wycofaj się, panie ISU 152. Wycofaj się, panie E75. Ja nie chcę zginąć, mam tylko ISA trójeczkę.
O, rozpieprzyli.
Kogo? O, co tu mamy? Zostań. Coś, co?
Tortoisik. Taki żółwik, taki bl. O, widzisz, te gówno mierzyło w tortoisa.
Da. Zgaduję się. Ktoś pojechał na kampa. Czekaj, kapa.
Kapa.
Co ja powiedziałem?
Na kampa powiedziałeś.
<laughs> Kampa. Pershing, zaraz Pershinga rozwalimy. Wioko byłko. No, gratuluję. A nie, remis, remis, dobrze, prowadzimy.
Nie prowadzimy.
Ale... Dobra, to przegrywamy.
Ale Pershinga rozdupcysz chyba.
Pershingu, stój! No już, go
To po co ja tu jechałem, nie?
No. Akurat w momencie, kiedy dojeżdżasz, dowiadujesz się, że oni go spokojnie rozwalą. Aha, przez to nie przejadę. A wygląda tak...
Albo masz za małą prędkość.
A wygląda na budynek
Bo może masz małą prędkość.
rozdupcalny.
Bo może masz małą prędkość.
No tak, tak. Ale to też wynika z tego, że na przykład jakbym grał pierwszotierowcem, to by było widać od razu, że o, nie rozwalę tego, przecież to taki beton. A isem trójeczkę to spokojnie się rozdupcy.
Fałka wyjeżdża chyba. A nie.
Dobra, jedziemy na fałkę i tak ją rozwalą, znając życie. To jest przecież normalne, naturalne i...
Ale przegrywamy.
Td i td. Nie.
Kurwa Jonton!
Czekaj, nie, ja fałkę. I w dół. Bum! Nie, da tak toczna! Rozwalili my go. Mamy tam T110E4, to nie jest za dobrze.
Fajnie naszą bazę kapuje.
Nie.
Tak. Naszą bazę kapowali, jedź do bazy.
Czyli jadę od tyłu.
Na to nie ryzykuj, bo to 10. tier. No, od tyłu biorą, widzisz mapę?
O kuźwa. Zawracaj, zawracaj. Jest. Jest.
Ale patrz, jeszcze ci nic nie zrobili.
No to dziewiątka rozwalę. Kurde, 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 kurde. Poleciał. Do dupy z taką robotą, ale czy zatrzymał się. Mamy szczęście. Walniemy tu. Poszedł.
No!
Ferdynand, ósemka.
I go trzeba w dupę albo w bok, bo inaczej dupa.
Kurde, goni mnie. Nie chcę tak umierać.
Nie tędy, nie! Musisz go zaskoczyć!
Zaskoczenie piękne.
Ale on szybko ładuje, to jest problem. O i dookoła. I w beton. I blokuj go, żeby się nie mógł odwrócić.
Próbuję, ale się wycofa. O, jeszcze by.
Coś się rozpieprzyło. A!
Tak, tak.
Komornik już, no, kłania głowę, znaczy w żałobie, czy jak to tam.
No, zdejmuję kapelusz. Ale nic, bo mimo, że ta misja się kończy, to mam to w dupie, bo odpalimy teraz ELC AMX-a, który zapierdziela z prędkością 65 km maksymalnych na godzinę. I tak, tak wolno jedzie oczywiście na pustyni to 50 ledwo co wyciąga. Co my tu mamy? Jak zwykle.
Do dupy.
Dziewiątki.
To tak, artylerii nie ma, to ty nie masz na co je pojechać, czyli możesz zrobić misję samobójczą.
Da.
Tyle ci pozostaje. Tylko wykryć ich i pojechać, bo tu nie ma ani artylerii, której możesz rozwalić, ani tiery, które są twojego tieru.
Da.
Które możesz uszkodzić.
Tylko teraz, jaka strategia? Którędy jedziemy?
Prosto.
Piątką.
Piątką.
Da. Piątka, czwórka. Czwórka, piątka. Po prostej oczywiście ludzie, jak widzicie minimapkę. To zapieprzamy między czwórką a piątką tą autostradą A4. A4, A5. Co?
A, powiedział coś, że pałci! Że pałci?
A, ja myślałem, że to Rosjanie.
No właśnie, a to są Francuzanie.
Rzeczywiście. Da, da. Zapomniałem o Francuzach. Przecież oni dobrze jeżdżą. Ale kierowcami to nie jest. Oprócz taksi, no to pokłony. Taksi 1, 2, 3, 4, czy ile tam było części taksi. Witaj T75, 71, nic mi nie ku...
Zygzak!
Że dymi! Ale patrz, ile ludzi odkryłeś.
Powiedział, że silnik się dymi, tak?
Możliwe.
Aha.
Możliwe.
Wrócił Isik.
Wolenta, a no i sik.
Iś wrócił Polaska. Polaska, jaka szkoda, no w dupę. Ich pies z tego.
O! O! To je dobre, to je dobre.
Nie, nie, nie drzyj mordy. Urwisko. Na urwisku będzie...
Ty, urwiska nie było, nowa mapa, bo doszło parę map, które kiedyś były, a nie...
Tak nie było.
Widziałeś to?
No, urwisko nie było. Nie było urwiska.
A nie było. Kurwa.
Ja to pamiętam. <laughs> Sonic, Outlasta.
<laughs>
Gratuluję wytrwałości w grze. I pozdrawiam. A nasza Krysia da czadu, co nie, Krysiu?
Kryś!
Użyjesz z tego swojego roga na czole.
<laughs>
<laughs> Tak. A, są artylerie. Witaj, brony 121. Rosjanie atakują! Atakują! Rosjanie atakują. Jadę. Bum, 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 bum.
Jebut!
Mały lag był. I wchodzimy na drogę. Drogę stromą.
Weź ten tab, pokaż, jakie są czołgi, bo możesz nie wiedzieć. A nie.
Luf! Papier!
No.
Dobra, jest trzeci. A, akurat na moje tiery jeszcze widzę kolega. O, prowadzimy.
Jakby była KW piątka, to jemu się strzela w taką malutką wieżyczkę przed ten... Na kadłubie. Nauczył mnie komornik.
Pozdro dla komornika, który podpierdziela meble, a my za ten czas wyjdziemy tam za... Wyjść! Co my tu mamy?
Gówno!
Zaraz.
Napieprzaj w to, zaraz będzie poleci w górę.
Czekaj, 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 czekaj. Proszę, proszę, wyjaw się, wyłoń, wyłoń. Kurde, wyżej.
O, tu będzie, tu będzie.
Tu?
Nie.
No i po robocie.
A, pojechał w drugą stronę.
Dobra, nie ma co marnować paliwa, jedziemy. Bo nam ten silnik wystygnie.
<laughs> Ta.
Stąd oczywiście wyjadą, ale żaden z naszych nie raczył, oni jakoś robią tam formację żółwia, tak?
Nie, jakieś gówno, już widzę, że przegraliśmy.
Literę M robią.
Ale już przegraliśmy, bo patrz, co tam na piątce i szóstce robią idioci? No co? Co oni tam robią?
<laughs> Nie wiem.
Weź do nich tam napisz, znaczy ponaciskaj, co to ma być. I parę razy, że nerwowo. O, IS-2. W górę się mu strzela. To jest siódmy tier, człowieku. Niech wyjedzie, celuj.
<laughs>
Jakim cudem? Przecież to jest dwa.
To jest nienormalne, nierealne. Panowie, wsparcie.
Pomóc. Pomoczy.
Pomocy F7, F7 pomocy.
Mogę wziąć Z i najechać. Temu w dół.
A gówno mi zrobił. O masz, trafił.
Cofaj się, bo jest trójeczka. Nie można co.
Tego nie.
W włas, w włas.
Tu!
We włas, ten u góry. O tu. Można jechać. Co nie można? O, coś tam pojechało.
Gdzie to bomba była, bo ten, artyleria strzela.
No nie wiem, czy ona drzewa przewraca. Można jechać.
Można jechać?
O, o, o. No pięknie, widzisz? Ja cię nauczę, bo to są te czułe pointy, czy jakoś tak.
<laughs> Czułe pointy. Fuc.
I sobie trójeczkę to pod wieżą.
Dół.
Pod wieżą w taki, tam co ty masz peryskop. Czy tam coś.
Czekaj, bo tu widzę, mamy konfidentów.
Albo w dupę, albo w bok. KW1S, co on tu zrobił?
On chyba w kulki leci.
No, przybliż, przybliż, przybliż.
Rozwalę cię Rozwalę cię pierniczku, wieżyczkę.
Nie, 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 w dół. Dobra, nie.
No nie widzę gościa.
W dolny ten, o, tam wieżyczka była. O, wyżej, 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 wyżej. O, w to. Widzisz?
Pięknie.
Ja cię uczę.
A dziękuję za nauki.
No.
Psorze.
Przybliż.
Da.
I go może rozpieprzysz jednym shotem.
No pech. Pech to pech.
O, może i trójeczkę rozpieprzą.
On tamten się pewnie wycofał już.
No.
No nie, nie.
O, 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 o. No, good. Nie jedź do przodu, musisz najpierw przeładować.
Wiem, wiem, wiem.
I dzięki tobie wygramy, bo ty dużo HP zabrałeś. I widzisz, trzeba znać czułe pointy.
Widzicie ludzie, czułe pointy to jest podstawa tej gry, której nikt nie słucha.
KW3 zaraz ginie. O, KW3 dobre.
Brawa dla KW trójeczki, pewnie mnie Isik trójeczka. Ja nie lubię anime. <laughs>
Walić wiesz gdzie?
Gdzie on jest? Nie ma go.
Pojechał za górę chyba.
Powiadasz?
No jedź.
Robię oblężenie. Znaczy zmieniam...
A z drugiej strony.
Da.
Dobry pomysł. O, widzisz, cię też po wieżyczce napieprzali.
We władzę.
No. Bo włazy to czułe punkty. O, tam dojechał kolo, a ty ich okrążysz i to jest bardzo good ideowy pomysł.
Da. Ale ten Amory ma do przodu, do tyłu.
Lw!
Trzeba lwa rozwala. A, oni rozwala.
O, i satrójeczki rozwalili, to nie musisz już oblężać.
Ale i tak, jak już to robię, to zrobię. Po coż marnować okazję? A co oni to mają znowu?
Bo oni pewnie kampią.
To 32.
Powinni rozpieprzyć.
Lówka już rozwalili z tego co widzę. Czekaj, artylerię nie mają. Jeszcze mają 4 pojazdy.
Oho.
Minus...
Średniego to się powinno psztyknąć.
Tak, tak, tak.
Team Fortress 3.
Tak. Fajnie. Miło wiedzieć.
Weźmiesz go od tyłu, bo się wycofuje. I zamkniesz mu drogę ucieczki.
Wycofuje się?
No.
To znaczy, że we mnie mierzy.
Nie. Wycofuje się, bo nie wie gdzie jesteś. O, dopiero teraz widzi.
Nie ma dupy. A jest dupa. Pam!
Wycofaj się. Wycofaj się.
Nie.
Zmierz go.
O, gąsienicko mi rozwala. Jaka szkoda. Sonic, proszę, nie spamuj. Wiem, że ty masz nowe gierki, których nie ma jeszcze, ale mnie to gówno obchodzi.
Ale Saints Row 4 jest.
A. No to tam.
On się po prostu nazwami bawi.
Artylerię nam zniszczą.
Jeszcze jest siódmy. Dobra, to jedź na kapa, przejmuj.
Is.
A jest to gówno, ale przejmuj kapa.
No.
Tak czy siak. Nitro włącz.
Nie mamy nitra.
No to zrób. Ale nie, artyleria broni i my dojedziemy do kapa, a artyleria zdąży obronić.
Tak.
No chyba, że Isa rozwali.
To chyba i z nas namierzy. I tych o rozwali.
Nie, patrz ile życia mają.
Ale ósemki, Luffy, ten i KW3.
Is z lowem nie ma szans.
Da.
Lewo, lewo, lewo.
Tutaj wykryli.
I wygraliśmy, tak oto wygraliśmy, a czas pewnie dużo po czasie, nie?
Brawo. No, ale nie szkodzi, ważny jest sukces niż duperele. Wyjedę tędy może.
O, już i zginął.
No, jeszcze KW3 czy co tam.
Dobij go.
Jak się uda. Proszę, no kur...
Ale przynajmniej zajmujesz tego pointa.
No zawsze tak jest. Celujesz, masz strzelać?
Dobra, i to już kończymy już.
Nie. Tak, ludzie, z tego to miejsca będę się z wami żegnał.
A ile po czasie? O, patrz, patrz, a co to je?
Troszeczkę. Stalowa ściana. Aj, słabo, słabo. Tak, więc z tego to miejsca, ludzie, ja się będę z wami żegnał, więc subscription, łapkation w górę, dobre komentarze na was, proszę i zachęcam was do oglądania moich innych filmików z to gry, innych gier, ja zatem czas ja się z wami żegnam.
No, ja też. Ja też jestem, no cześć!
Nara.